Jeśli chcecie wiedzieć, jak z takiego stanu cery udało mi się uzyskać taki, zostańcie ze mną i słuchajcie uważnie. To są moje produkty do delikatnego oczyszczenia twarzy, czyli olejek oczyszczający, który świetnie zmywa wszelkie zanieczyszczenia i super rozpuszcza makijaż. Płyn micelarny, bardzo delikatny i odświeżający. I pamiętajcie, że płyny micelarne zawsze spłukujemy wodą. Ja tego nie robiłam i to był błąd. I delikatny żel do mycia, który używam aktualnie co drugi, trzeci dzień. Dzisiaj użyję sobie olejku, na twarzy rozprowadzam sobie produkt, chwilkę masuję, następnie zwilżam twarz wodą, tworzy nam się emulsja, zanieczyszczenia się rozpuściły, więc pozostaje mi tylko spłukać twarz wodą i osuszyć ją ręcznikiem. Po oczyszczeniu czas na ziołową wodę, którą wymyśliłam sobie sama. W jej skład wchodzi oregano, które odblokowuje pory i przyspiesza procesy regeneracji skóry, a przy okazji delikatnie ją matowi i rozjaśnia. Majeranek działa oczyszczająco, łagodzi podrażnienia i tak jak oregano zawiera arbutynę, która powinna nam rozjaśnić przebarwienia. Kminek działa antybakteryjnie i czytałam, że kiedyś stosowano go na ropne wykwity skórne. Zalałam wszystko wodą i codziennie po oczyszczeniu przecierałam twarz płatkiem kosmetycznym nasączonym właśnie taką mieszanką. Moja twarz przez chwilę pachniała pizzą, ale zapach szybko się ulatniał. Czas na nawilżenie i regenerację i naprawdę powiem Wam, że nic tak dobrze nie pomogło mi w odbudowie bariery hydrolipidowej jak ten eliksir. To już moja druga buteleczka tego produktu. Rozsmarowuję i wklepuję sobie ten krem w twarz. On świetnie regeneruje i nawilża moją skórę i właściwie po trzech, czterech użyciach zauważyłam już sporą różnicę. No i właściwie tyle robiłam przez pierwsze kilka dni, natomiast później, jak już moja twarz nie była podrażniona, to zaczęłam stosować ten peeling złuszczający, który może być dobrym wyborem na tak zwaną kaszkę na twarzy. Ja aktualnie stosuję go raz na jakiś czas, jak widzę, że moja skóra tego potrzebuje i tylko miejscowo tam, gdzie mam zaskórniki zamknięte, bo ten produkt pomaga im tak jakby wyjść na zewnątrz. A to są moje dwa produkty do stosowania miejscowego, czyli tribiotyk, świetnie goi, łagodzi podrażnienia, więc stosuję go na przykład w miejsca po wyciśnięciu pryszcza. I różowa pasta, która działa przeciwzapalnie, antybakteryjnie, wysuszająco. Bardzo dobrze mi się sprawdza w likwidowaniu wyprysków. Po trzech, czterech zastosowaniach są już zdecydowanie mniejsze. Ona nam zastyga na twarzy, więc super sprawdza się przy stosowaniu na noc, bo nic nam się nie wytrze w poduszkę. Jeśli chcecie wiedzieć trochę bardziej szczegółowo, co działo się na mojej twarzy, zaglądnijcie do mojego posta. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu filmików i do zobaczenia.